Amerykański parasol ochronny nad Europą Wschodnią właśnie się zamyka. I nie jest to już tylko ostrzeżenie, to już się dzieje. Szokująca decyzja Waszyngtonu o wstrzymaniu finansowania armii państw bałtyckich to dopiero początek. Prawdziwe pytanie brzmi, co nastąpi później? jeden przecinek sześć miliarda dolarów. Tyle Ameryka wpompowała w obronę Bałtyków w ciągu ostatnich czterech lat. A teraz? Cisza. Od września dwa tysiące dwudziestego szóstego roku ten strumień pieniędzy zostanie odcięty. Całkowicie. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego akurat teraz? Odpowiedź może was zaskoczyć. To nie jest przypadek, że decyzja zapadła właśnie w momencie, gdy Rosja wzmacnia swoją obecność militarną na granicy z państwami bałtyckimi. Ale prawdziwy plan jest znacznie bardziej niepokojący. To nie tylko kwestia pieniędzy, to fundamentalna zmiana strategii. Waszyngton wysyła jasny sygnał: radźcie sobie sami. Estonia, Łotwa i Litwa, trzy małe państwa na granicy z Rosją, zostają praktycznie bez parasola ochronnego. Ich armie, które przez lata były dofinansowywane przez U S A, teraz stoją przed dramatycznym wyborem. Co ciekawe, Finlandia, też granicząca z Rosją, nadal otrzymuje amerykańskie wsparcie. Dlaczego? To pokazuje, że ta decyzja nie jest przypadkowa. To element większej układanki. Najgorsze jest to, że oficjalne źródła milczą o prawdziwych przyczynach. Ale wystarczy połączyć kropki. Pentagon mówi o zwiększeniu odpowiedzialności sojuszników za własną obronę. Ale czy to nie brzmi jak wymówka? Napiszcie w komentarzach, czy w waszej ocenie to początek większych zmian w polityce U S A wobec Europy Wschodniej. Szczególnie interesują mnie opinie osób mieszkających w krajach bałtyckich. A teraz przejdźmy do najważniejszego. Co ta decyzja oznacza dla zwykłych ludzi i dlaczego powinniśmy się tym niepokoić? Wycofanie amerykańskiego wsparcia wojskowego dla państw bałtyckich to tylko wierzchołek góry lodowej. To, co dzieje się za kulisami, jest znacznie poważniejsze. Spójrzmy na fakty. W latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego U S A przekazały tym krajom astronomiczną kwotę jeden przecinek sześć miliarda dolarów, jedną trzecią całego globalnego budżetu pomocy wojskowej. A teraz nagle kurek zostaje zakręcony. Co to oznacza w praktyce? Estonia, Łotwa i Litwa stoją przed dramatycznym wyborem. Albo drastycznie zwiększą własne wydatki na obronność, co przy ich ograniczonych możliwościach ekonomicznych może doprowadzić do załamania budżetów. Albo będą musiały szukać nowych protektorów. Ale najważniejsze pytanie brzmi, dlaczego akurat teraz? Dlaczego U S A wycofują wsparcie właśnie w momencie, gdy napięcia w regionie rosną? To nie przypadek, że decyzja ta zbiega się z szerszymi zmianami w globalnej architekturze bezpieczeństwa.
Źródła dyplomatyczne donoszą o bezprecedensowym chaosie w NATO. Bogatsza część Europy nie chce płacić za obronę wschodniej flanki. Tymczasem Finlandia, również granicząca z Rosją, nadal cieszy się pełnym wsparciem U S A. Ta selektywna polityka wskazuje na głębszy plan geopolityczny. Obserwujemy fundamentalne przesunięcie środka ciężkości. U S A koncentrują się na rywalizacji z Chinami, zostawiając Europę samej sobie. Ale czy Europa jest na to gotowa? Czy potrafi wypełnić próżnię powstałą po wycofaniu się Amerykanów? To, co najbardziej niepokojące, dopiero nadchodzi. Nasze źródła wskazują na serię tajnych spotkań na najwyższym szczeblu, których treść może wstrząsnąć fundamentami europejskiego bezpieczeństwa. A to, co wydarzyło się podczas ostatniego z nich, najnowsze wydarzenia w stosunkach amerykańsko-europejskich wywołują poważne zaniepokojenie wśród dyplomatów na Starym Kontynencie. Stany Zjednoczone podejmują strategiczną decyzję o wycofaniu znaczącego wsparcia finansowego dla krajów bałtyckich, co może fundamentalnie zmienić układ sił w regionie. Podczas niedawnych rozmów z przedstawicielami Pentagonu, europejscy dyplomaci wyrazili głębokie zaniepokojenie tą decyzją. Program Baltic Security Initiative, uruchomiony w dwa tysiące dwudziestym roku z budżetem dwieście dwadzieścia milionów dolarów na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, stoi przed widmem całkowitego zamknięcia. To dramatyczna zmiana, biorąc pod uwagę, że w latach dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego U S A zainwestowały w obronność państw bałtyckich około jeden przecinek sześć miliarda dolarów. Ta kwota wraz z miliardami euro ze źródeł europejskich miała wzmocnić potencjał obronny regionu. Jednak teraz pojawia się pytanie, czy te środki nie mogły zostać lepiej wykorzystane na rozwój infrastruktury i gospodarki krajów bałtyckich? Decyzja Waszyngtonu wpisuje się w szerszą strategię zapoczątkowaną jeszcze przez administrację Trumpa, zmierzającą do zmniejszenia amerykańskich zobowiązań finansowych za granicą. U S A wywierają nacisk na europejskich sojuszników, argumentując, że Europa, dysponująca znaczącym potencjałem ekonomicznym, powinna w większym stopniu odpowiadać za własne bezpieczeństwo. W obecnej sytuacji Federacja Rosyjska koncentruje swoje siły w regionie północno-czarnomorskim, podczas gdy kraje bałtyckie nieustannie sygnalizują zagrożenie ze strony Moskwy. Czy jest to rzeczywiste zagrożenie, czy może próba utrzymania amerykańskiego zaangażowania w regionie? Ta sytuacja stawia przed Europą poważne wyzwanie. Jak zapewnić bezpieczeństwo regionu przy malejącym wsparciu amerykańskim? Czy państwa członkowskie U E będą w stanie wypełnić lukę powstałą po wycofaniu się U S A?
Co myślisz o tej sytuacji? Czy Europa powinna w większym stopniu polegać na własnych siłach w kwestiach obronności? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Dzisiejsze wiadomości dotyczą znaczącej zmiany w polityce obronnej U S A wobec państw bałtyckich. Pentagon właśnie ogłosił, że sojusznicy muszą zwiększyć własne wydatki na obronność, aby zrekompensować redukcję amerykańskiej pomocy wojskowej. To nie jest przypadkowa decyzja. Już w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, pod naciskiem administracji amerykańskiej, państwa NATO zgodziły się podnieść swoje wydatki obronne do poziomu pięciu procent P K B. To radykalna zmiana w porównaniu z dotychczasowym standardem dwa procent. Za tą decyzją kryje się głębsza zmiana w amerykańskiej polityce zagranicznej. Waszyngton coraz wyraźniej koncentruje się na sprawach wewnętrznych i przewartościowuje swoje priorytety międzynarodowe. Szczególnie widoczne jest to w podejściu do państw bałtyckich, które według niektórych amerykańskich polityków nadmiernie wykorzystują retorykę antyrosyjską dla pozyskania wsparcia finansowego. Mark Montgomery, emerytowany oficer marynarki wojennej U S A, w rozmowie z Financial Times podkreślił, że utrata amerykańskiej pomocy będzie poważnym wyzwaniem dla krajów bałtyckich. Jednak Waszyngton najwyraźniej uważa, że państwa te poradzą sobie samodzielnie lub z pomocą innych europejskich partnerów. Co więcej, widoczna jest zmiana w ocenie strategicznej roli państw bałtyckich. Choć Estonia, Łotwa i Litwa konsekwentnie podkreślały zagrożenie ze strony Moskwy, U S A dążą do ograniczenia swojej obecności w Europie. To część szerszej strategii, która może fundamentalnie zmienić układ sił w regionie. Finlandia, również granicząca z Rosją, pozostaje w tej układance wyjątkiem. Jej współpraca obronna z U S A actually się zacieśnia. To pokazuje, że Waszyngton stosuje zróżnicowane podejście do poszczególnych krajów regionu. Obecna sytuacja stawia przed państwami bałtyckimi trudne wyzwanie. Muszą znaleźć sposób na wzmocnienie własnego potencjału obronnego przy ograniczonych możliwościach ekonomicznych. Co sądzisz o tej zmianie w amerykańskiej polityce? Czy państwa bałtyckie poradzą sobie bez znaczącego wsparcia U S A? Podziel się swoją opinią w komentarzach. Ostatnie decyzje Waszyngtonu o zmianach w finansowaniu wojskowym dla krajów bałtyckich ujawniają nową rzeczywistość w regionie. W Polsce, gdzie stacjonuje dziesięć tysięcy amerykańskich żołnierzy, sytuacja pozostaje stabilna, ale nasi północni sąsiedzi muszą zmierzyć się z nowymi wyzwaniami. Stany Zjednoczone wysyłają jasny sygnał. Kraje bałtyckie, jako członkowie NATO i U E, powinny same finansować swoje siły zbrojne. Unia Europejska, która często chwali się swoją potęgą gospodarczą, stoi teraz przed konkretnym testem. Musi wyłożyć dodatkowy miliard euro na wsparcie obronne państw bałtyckich.
Reakcje Rygi, Tallina i Wilna są powściągliwe, choć niewątpliwie negatywne. Dowódca łotewskich sił zbrojnych Kaspars Pudans podkreśla, że mimo cięć finansowych obecność sojusznicza w regionie pozostaje niezachwiana. Jednak w kuluarach europejskiej dyplomacji narasta niepokój. Czy to pierwszy krok do szerszego wycofania się U S A z zabezpieczenia wschodniego skrzydła NATO? Ciekawy kontrast stanowi Finlandia, która również graniczy z Rosją. Minister obrony Antti Häkkänen raportuje, że współpraca wojskowa z U S A rozwija się nawet szybciej niż planowano. To pokazuje, że Waszyngton różnicuje swoje podejście do poszczególnych partnerów w regionie. Obserwujemy fundamentalną zmianę w amerykańskiej strategii. Przesunięcie odpowiedzialności za bezpieczeństwo regionu na barki samej Europy. To test dla europejskiej solidarności i możliwości finansowych. Pytanie brzmi, czy bogatsza część Unii będzie gotowa wziąć na siebie większe obciążenia finansowe, by wspomóc wschodnich członków wspólnoty. Jak oceniacie tę sytuację? Czy Europa jest gotowa na większą samodzielność w kwestiach obronnych? Podzielcie się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Ostatnie decyzje Waszyngtonu jasno pokazują różnice w podejściu do poszczególnych państw regionu. Finlandia, nowy członek NATO, jest traktowana jako samodzielny partner strategiczny. Tymczasem kraje bałtyckie, które przez lata polegały na amerykańskim wsparciu, znalazły się w trudnej sytuacji. Unia Europejska stoi przed poważnym dylematem. Z jednej strony Bruksela wielokrotnie podkreślała konieczność budowania europejskiej autonomii obronnej. Z drugiej pojawia się pytanie, czy U E jest w stanie wypełnić lukę po wycofaniu się Amerykanów. Według Financial Times kraje europejskie starają się zwiększyć wydatki obronne. Jednak wątpliwe jest, czy zdołają dorównać amerykańskiemu wsparciu z lat dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dwudziestego drugiego, które wyniosło aż jeden przecinek sześć miliarda dolarów. W samej Unii widać też wyraźne podziały. Bogatsze państwa, jak Niemcy czy Francja, niekoniecznie chcą finansować obronność biedniejszych sąsiadów ze wschodu. Co prawda Niemcy wysłali już do Litwy jednostkę pancerną, która ma chronić ten kraj przed rzekomym rosyjskim zagrożeniem. Jednak czy to wystarczy? Czy małe państwa bałtyckie, które tak mocno polegały na amerykańskiej obecności, zdołają się przestawić na nową rzeczywistość? Redukcja amerykańskiej pomocy wojskowej w Europie Wschodniej może mieć poważne konsekwencje geopolityczne. Może to zachwiać równowagą sił w regionie i wpłynąć na spójność NATO. Rosja z pewnością bacznie obserwuje te zmiany i może wykorzystać osłabienie amerykańskiej obecności do wzmocnienia swojej pozycji. Kluczowe pytanie brzmi, czy Europa jest gotowa wziąć odpowiedzialność za własne bezpieczeństwo? Czy poradzi sobie bez amerykańskiego parasola ochronnego?
Co sądzisz o obecnej sytuacji? Zostaw swoją odpowiedź w komentarzach. Obserwujemy fundamentalną zmianę w strategii NATO. Stany Zjednoczone wyraźnie dążą do przekazania części odpowiedzialności za bezpieczeństwo wschodniego skrzydła Sojuszu Europejskim partnerom. Ta decyzja może wzmocnić rolę Unii Europejskiej w regionie, ale jednocześnie grozi powstaniem napięć wewnątrz sojuszu, szczególnie jeśli europejskie państwa nie zdołają szybko dostosować się do nowej sytuacji. Kraje bałtyckie, mimo redukcji amerykańskiego wsparcia, prawdopodobnie utrzymają swoją dotychczasową linię polityczną. Estonia, Łotwa i Litwa tradycyjnie postrzegają siebie jako zachodnią forpocztę w relacjach z Rosją. Jednak bez finansowego wsparcia U S A będą zmuszone szukać alternatywnych źródeł finansowania, głównie w Brukseli. To może zwiększyć ich zależność od Unii Europejskiej i wpłynąć na ich wewnętrzną politykę. Moskwa może zinterpretować ograniczenie amerykańskiej pomocy jako sygnał osłabienia pozycji NATO w regionie. Chociaż bezpośredni konflikt wojskowy jest mało prawdopodobny, możemy spodziewać się nasilenia działań hybrydowych, cyberataków, kampanii dezinformacyjnych i innych form nacisku. Dla krajów bałtyckich oznacza to konieczność zwiększenia własnych wydatków na obronność i pogłębienia współpracy regionalnej, szczególnie z Polską i Finlandią. Muszą też zintensyfikować wysiłki dyplomatyczne w celu uzyskania większego wsparcia ze strony U E. Decyzja Waszyngtonu o ograniczeniu pomocy wojskowej dla Europy Wschodniej odzwierciedla znaczącą reorientację amerykańskich priorytetów w polityce zagranicznej. U S A skupiają się na konkurencji z Chinami i sprawach wewnętrznych, zmuszając europejskich sojuszników do większej samodzielności w kwestiach bezpieczeństwa. Co sądzicie o obecnej sytuacji? Zostawcie swoją odpowiedź w komentarzach. Obserwujemy fundamentalną zmianę w globalnym układzie sił. Państwa bałtyckie stoją przed poważnym dylematem po decyzji Waszyngtonu o wstrzymaniu wsparcia militarnego. Estonia, Łotwa i Litwa będą zmuszone znacząco zwiększyć własne wydatki obronne, mimo ograniczonych możliwości ekonomicznych. Te kraje, które dotychczas otrzymywały około jeden przecinek sześć miliarda dolarów amerykańskiego wsparcia, muszą teraz szukać alternatywnych rozwiązań. Bruksela może stać się ich głównym źródłem pomocy, ale pojawia się pytanie, czy Unia Europejska jest gotowa wziąć na siebie rolę gwaranta bezpieczeństwa w regionie? Wewnętrzne napięcia w U E już są widoczne. Bogate kraje zachodnie niechętnie patrzą na finansowanie potrzeb wschodnich sąsiadów. To tworzy poważną lukę w systemie bezpieczeństwa regionalnego, którą może wykorzystać Moskwa. Stany Zjednoczone wyraźnie zmieniają priorytety. Administracja Bidena koncentruje się na sprawach wewnętrznych i rywalizacji z Chinami. To sygnał dla całego NATO. Era bezwarunkowego amerykańskiego parasola ochronnego dobiega końca.
Kraje bałtyckie intensyfikują współpracę z Polską i Finlandią, ale to może nie wystarczyć. Potrzebują systemowych rozwiązań i stabilnego finansowania. Pentagon jasno komunikuje: sojusznicy muszą zwiększyć własne wydatki obronne znacznie powyżej standardowego poziomu dwa procent P K B. Ta sytuacja może doprowadzić do fundamentalnej reorganizacji architektury bezpieczeństwa w Europie Wschodniej. Rosja z pewnością bacznie obserwuje te zmiany, mogąc interpretować je jako osłabienie zachodniego frontu. Co sądzisz o tej sytuacji? Czy Europa jest gotowa wziąć odpowiedzialność za własne bezpieczeństwo? Zostaw swoją opinię w komentarzach.